Nie wiem. No, oj, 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 ty, co się stało z moim damage'em z mojej erki? Dzień dobry. Witam serdecznie. Hejka. Hejka, hejeczka. Witam. Ale dziwna kawa. Co jest? Ale dobra w sumie. Jakaś inna mi wyszła. Nie wiem czemu. Jak to się dzieje, że ta kawa cały czas inaczej smakuje? To chyba są jakieś sztuczki, kurde, magiczne. Czy wygram przynajmniej jedną grę dzisiaj? Kurde, mam nadzieję, że coś wygram. Dobrze było wygrać. W ogóle przemyślałem sobie moje wczorajsze zachowanie i zamierzam się skupić dzisiaj bardziej na sobie, nie na innych. Tak jest. Dzisiaj będę najlepszą wersją samego siebie, czyli mutujemy cały czat, nie odzywamy się do nikogo, gramy swoją grę, gramy metowymi pikami. Tak trzeba żyć, tak trzeba żyć. A nie cały czas marudzić, kurde, że team jest kijowy i coś. Nie, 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 to nie jest wyjście, to nie jest sposób. To nie o to chodzi w lolu. Trzeba się skupić na sobie. <laughs> Pamiętajcie, że to wy jesteście kowalami własnego losu. To nie ma znaczenia. <laughs> Kogo macie w drużynie. Dobra, już sam nie wierzę w to, co ja mówię. <laughs> Nieważne. Z Leo czy coś zamierzam nagrywać? Wiesz co, Leo teraz, kurde, mieszka w Poznaniu i żyje normalnym życiem normalnego człowieka. Więc czy zamierzam coś nagrywać? Ciężkawo chyba. Chyba ciężkawo. Były plany, żeby wracał do Krakowa i że będziemy komentować, ale się plany posypały niestety. Się posypały. Nie wypaliło, więc aktualnie sobie żyje w Poznaniu, coś tam sobie robi. A szczerze powiem, że nawet nie wiem do końca, co on teraz robi. Ale coś tam, jakieś internetowe rzeczy. Coś tam sobie ogarnia. U, siema. Ej. Ej, ej, on jest free. O nie, wybije się. No i okej. I teraz ja robię smoka. Kurde. Jakbym jeszcze jednego dostał triumfu, to było git. Stuna. Gdzie ten czegat? O, jest. Teraz to. No. Jakieś dziwne to. Poziom. Siema. O, o.
Wow, ale silnik. Muszę smajtować. Przykro mi. Auto tarcza. W ogóle ten hakerem to jest jakiś smurf. No jest to jakiś smurf, a nawet chyba jest to konto rankowe. Mi się wydaje. Idzie. Hama się idzie. Dajcie asystę bliska. Mogliśmy to zostawić. Dawaj. Dobra, nice. Zabiłem ją z mojej erki w ogóle z doty. Ciekawe. Cholera, czekaj. Czekaj, czekaj, czekaj. Ej, chłopacy. Ma flesza? Ma flesza! O Jezu, no flesznik, kurczę. Aj, nie powinienem tego brać, tego killa. Mogę zostawić. O nie. Dobra, dawaj, szorpiemy to. Damage, damage, damage. Dobra, nice. Trapa. Co jest? Oj, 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 ty, co się stało z moim damage'em z mojej erki? Że VPN-a czy się da, żeby reklamy poszły? No pewnie by się dało. Ale pytanie, czy jest sens? To są, wiesz, groszowe sprawy. Ale no teoretycznie można, wiesz, możesz sobie VPN odpalić, nie? Na jakąś Holandię czy coś ustawić, czy inne Niemcy. To wtedy streamer by więcej zarabiał z reklam, ale mówię, no to są groszowe sprawy, tak naprawdę. Dobra. Dobra. O, kasujemy. Mam ją, ziomal, co ty? Się boisz o mnie? Nie skończymy tej gry. Aha. Dobra, dobra. Co za pingi?
O! Dobra, już myślałem, że dostanę jeszcze tego agro, tak jak ta Caitlyn właśnie. O co chodzi? Nie ma tego warga. No, Reksja na plecy. Go. Nice. Go. Go. Bot nie idzie. Nice. Dobra. No to się flipnęło, co? A tam jest... O kurde, mogłem tego kraba na tym wziąć. Dobra, dawaj tego telefon jest tiltowany. A, chłop już jest na takim turbo tilcie, że masakra. O. Dobra, dawaj ten Lexy. Weź, weź. Dobra, weź killa. Dobrze. No, gdzieś ten gnar trochę drobi, kurde, dzięki temu. Hej, ona mi dała ulti? Ej, to jest ulti, co jest? Nie, czekaj, to był ulti? Hej. A nie możesz po prostu zabić tej postaci, która była tam na hita? Ojej. Dobra, dobra. Come on. Q, coś? Ja pierdykam, nie szkoda. Ale marka. Dobra, nice. Zabijesz. Dobra, to było bardzo dobre. Dobra. Nice. Sorry, gówno, ale nice. A ty! Ale Nie wiem, postać, no. Nie wiem. No to się już.
Dobra. Dobra, nic. Jeszcze nam ucieka. No i ja pierdykam. Fiora kończy grę w ogóle. Ale mamy latarkę jeszcze. No crit! Dobra, 55% tak. Dobra. Dobra. Kurde, to nie weszło naprawdę? Dobra, ładnie. Dobra. Robimy tą Rek'Sai. Nie no, Rek'Sai po prostu wychodzi. No zabijcie tego tefa, ktokolwiek. Bo co jeszcze? Starak. Dobra, baza, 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 baza. Reda wezmę, dobra. Kajsa strollowała, taka prawda. 3v, 4. Mam przewagę. Zrobię. Kurczaczki, masz jakieś cooldowny tam, Jara, w ogóle?
An ally has been slain.
Dobra.
You have slain an enemy.
Nasz za sekundę, by the way. Hej. Kamerkę, no pamiętaj mi. O. <gasps> Czy to weszło? O, nie ma arki też, nie? Dobra. A ale czemu tu? O nie, no naprawdę. Dobra, ma tunel zaraz następny, nie? Może i nie? A czas gra. Dobra, can we finish this? Ej, jak Fiora padnie, to jest GG. Dobra. Or is it? Nie no, nie wiem. Ja bym to kończył video chyba już. Fior nie ma 55. No. Dobra, dawaj, stuna daję.
Dobra, kończmy to. Nie wiem, ale to jest... Nie wiem, ten win jest tak żałosny. Masakra. Nie powinniśmy tego wygrać nigdy w życiu. Tyle. Trzymajcie się. Do jutra. Pepatki, pozdróweczki.